No hej, witajcie serdecznie. A właściwie ja witam Was. <laughs> Jestem w tej chwili w szpitalu. Niestety z racji tego, że samopoczucie moje troszeczkę się pogorszyło, musiałem się pokusić o rozmowę z lekarzem rodzinnym, który zasugerował, żeby poinformować sanepid o problemie. No i tym samym sanepid zdecydował o tym, że zaprasza mnie swoim transportem do szpitala. Z racji tego swoim transportem, no bo byłem na kwarantannie i w związku z tym nie powinienem się poruszać niczym innym po mieście, tak? Z racji mojego powrotu z Madrytu. <clears throat> Objawy, które się pojawiły, takie standardowe, no to duszności, suchy kaszel i powoli bóle stawowe, znaczy, przepraszam, mięśniowe, stawowe. Nie ma bóli stawowych, są bóle mięśniowe tylko i wyłącznie. I dodatkowo podczas kaszlu, wyrywający ból w klatce piersiowej. Także <clears throat> takie aż irytujące. Karetka przyjechała, trochę im to nie wyszło w czasie, bo miała przyjechać, ten transport medyczny miał przyjechać przedwczoraj wieczorem, a przyjechał wczoraj tam koło południa, czyli chyba z 16 godzin im zeszło. Trochę długo, no ale no okej, whatever. Przywieziony zostałem tutaj do szpitala MSWiA. No i najpierw ta selekcja wstępna, która jest pod namiotami, ponieważ był tam tylko jeden człowiek, trochę tego nie obrabiał, to wysłał nas do rękawa, tam gdzie karetki podjeżdżają, no bo w sumie my z karetki. Tamci stwierdzili, że nie, no jednak procedura ma być taka, że to ma przejść normalnie przez tamten kierunek. No i okej, no, wróciliśmy tam. Potem kierowca oczywiście tam pomagał to wszystko tam zorganizować. Ładnie w powstępnej ocenie, po wstępnym wywiadzie na SOR zostałem zaproszony, gdzie jakieś 3,5 godziny trzeba było poczekać na to, żeby mieć pobrany wymaz z nosa, znaczy ponowny wywiad lekarski, wymaz z nosa i dodatkowo jeszcze, co tam było? Aha, no i prześwietlenie płuc, o właśnie. A, no i badania krwi, tak? Także krew była pobrana. Tutaj mam ten wenflonik założony i już. W międzyczasie jeszcze, no oczywiście musiała nastąpić rejestracja. To nie powiedziałem, ważna rzecz. Z tą rejestracją jest ciekawa sytuacja, ponieważ ja z racji tego, że prowadzę działalność za granicą, a nie w Polsce, no jakby nie mam polskiego ZUS-u. No i pani do mnie mówi, no ale pan nie jest ubezpieczony. Mówię, no ale zdaje się, że jak panuje pandemia, to wystarczy być obywatelem. No i zadzwoniła potwierdzić, że tam gdzieś w księgowości i tak jest. Także osoby, które nie mają opłaconego ZUS-u, nie muszą się martwić.
No, jeżeli są Polakami, no to są, no to jakoś tak to na szczęście działa. Tak z ciekawości. Oczywiście mam tą kartę europejską, więc jakby no, jestem ubezpieczony, ale wiadomo, no, tylko tak informuję, żebyście wiedzieli, że jakby nie ma powodu do stresu, że jeżeli ktoś nie ma ubezpieczenia, to czeka go pewna śmierć, tak w cudzysłowie. Więc to jest jedna z takich rzeczy. <coughs> Kaszel męczy cały czas. Natomiast no super. Powiem później co dalej. Po zrobieniu tego prześwietlenia płuc kolejne to było około godzinki czekania i przyjęcie na oddział. Także najwidoczniej wpisałem się gdzieś tam w objawy. W ogóle cały personel bardzo miły. To znaczy wiadomo, że osoby zapakowane od stóp do głów w te kombinezony, plus osoby, które, i to szczególnie te, które dotykają pacjentów, i osoby, które tam asystują, no to już trochę lżej ubrane, nie tak jak Pi i Sigma, tak? Natomiast no są i mają i no starają się zabezpieczać. Też proszą, żeby na nich nie kichać, nie prychać, no wiadomo, normalne rzeczy. Badania, które zostały pobrane, to były badania ogólne, tam morfologia OB, rozmazy, jakieś podstawowe sprawy zapalne, CRP, na pewno również grypa. I to w wynikach, które wróciło, no ja miałem wykluczoną grypę, mam wykluczone tam chyba jeszcze ze dwie czy trzy inne rzeczy. Jedyne co podwyższone to CRP no, przy normie 5,9. No ale to przy stanie jakimś tam infekcyjnym może tak być. Wczoraj jeszcze w ogóle jako taka rzecz w trakcie czekania tutaj doszedł mi taki tępy ból głowy ze ściekaniem do zatok, więc ja jakby taka pseudoangina, coś takiego. Więc taki dość dziwny, dziwny objaw, ale no, być może nie powiązany bezpośrednio, natomiast no tyle istotny, żeby zauważyć, że jest, że występuje i że może w tej formie też być jakimś tam elementem. Wymazy z nosa pobrane, słuchajcie, mało przyjemna impreza. No jeżeli by się okazało, bo wyniki powinny być dzisiaj już z tego COVID-a, jeżeli by się okazało, że są ujemne, no to jest powtórka. Znowu czekamy, jeżeli są wtedy na pewno ujemne, no to dopiero wypuszczają do domu. Jeżeli pozytywne, no to wtedy jestem przyjmowany na już taki dedykowany oddział pacjentów pozytywnych, tak. Póki co, jeśli chodzi o pokój, no bardzo fajny pokój. Znaczy ja jestem mile zaskoczony tutaj tym szpitalem. Bardzo miła obsługa. I lekarze, i cała obsługa pielęgniarska. Fenomenalna. Znaczy ja jestem mega, mega zaskoczony, mega mile tutaj przez wszystkich. Mam telefon do dyżurki, mam telefon do lekarza. Oczywiście, żeby ograniczyć kontakt i bezpośrednio, no, pacjenci nie mogą wychodzić z pokojów, żeby pójść sobie coś załatwić, tylko po prostu biorą telefon i dzwonią. No to też ma sens, tak? Bo dzisiaj na przykład obudziłem się z bólem głowy, <clears throat> to telefon, zadzwoniłem, poprosiłem tylko o paracetamol i po tabletce już jest dobrze, także mogę nawet nagrać ten materiał. Plusem ogromnym po przebudzeniu, temperatura pani przyszła pomierzyć 36,6, także wszystko gra. Z innych rzeczy, no co wam mogę powiedzieć? No, terapię tlenową sobie uskuteczniam, no bo jest tlen, więc 4 godzinki na 12 można sobie tego tlenu dołożyć. Dlaczego nie więcej? No jakby z racji tego, że nie wydaje mi się, żeby coś się tam na tyle działo poważnego, żeby płuca były niewydolne i tym samym nie chciałbym ich przepalić nadmierną ilością czystego tlenu, tak? No bo jakby nie patrzeć, tlen jest czysty, tutaj nawilżony do 100%, natomiast no mimo wszystko jest to czysty tlen, więc jakby z racji tego, że płuca ludzkie nie zostały skonstruowane przez matkę naturę do tego, żeby oddychać czystym tlenem, nie przesadzam też z ilością jego używania. Oczywiście to nie dotyczy sytuacji, w których mamy niewydolność płuc i wtedy każda ilość tlenu jest ważna, żeby wysycić jakąkolwiek ilością tlenu, tak? W momencie, kiedy nie mam problemów jako takich z oddychaniem, no byłoby to po prostu nierozsądne faszerowanie się nadmierne tlenem, <coughs> bo można sobie krzywdę zrobić. Natomiast w tej formie jest to jako taka tlenoterapia do wsparcia regeneracji organizmu, czyli wsparcia oczyszczania tych dróg oddechowych z ewentualnie potencjalnych jakichś tam zanieczyszczeń, no tak to nazwijmy. No nie będę już terminów medycznych używał, bo to nie ma sensu. Jedzenie. Załapałem się wczoraj na kolację, także bardzo normalne. No słuchajcie, no kawałek chlebka, masełko, wędlinka, twarożek, pomidorek, czy tam właściwie jego pół i trochę pietruszki. Z ciekawych rzeczy po tym tlenie w ogóle <laughs> straciłem kompletnie węch i smak. Dzisiaj zacząłem trochę odzyskiwać, bo <laughs> zaczęło mi wracać. Potem znowu mi zniknęło, a teraz jest tak 50-50. Nie wiem, czy tym tlenem tak dowaliłem, czy faktycznie się rozwija coś, co by powodowało, że jednak tego powonienia nie ma i poczucia smaku. Także zobaczę, jak to będzie dalej się rozwijało. Pierwszy film za mną, szpital MSWiA, tak mówię, ja osobiście jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony i fachowością, szybkością i całym ogarnięciem. Tak, oczywiście, no zeszło pół dnia, spakowałem się, jakbym miał zostawać w szpitalu dłużej, natomiast to na dłużej wydawało mi się, że będą 2-3 dni, ale tak może się okazać, że będzie dłużej, dłużej, gdyby wyszedł wynik tfu, tfu, tfu pozytywny. No i wtedy chyba będzie trzeba już zamówić dostawę na oddział już wtedy ten zakaźny pewnie jakiejś większej ilości zapasów. No bo leczenie średnio trwa około 20 dni. Nie ma przypadku, który chyba krócej niż 16 i dłużej niż chyba, znaczy dłużej są, ale krócej niż 16 chyba nie ma. Średnio to jest jakieś takie 20 dni na świecie w tej chwili. Także no to też daje do myślenia troszeczkę. No i wtedy trzeba się będzie przygotować na to, żeby te 20 dni tutaj przesiedzieć i ewentualnie ponowić test i o, tak to może być w najgorszym wypadku. Miejmy nadzieję, że nie. <clears throat> Jeżeli tak, no to po prostu będę na bieżąco dogrywał materiały codziennie z racji tego, że cisza, spokój, więc można tłuc do bólu. <clears throat> No dobra, pozdrawiam. Na razie, hej, Michał Dybowski z tej strony.